Cześć, z tej strony Wilczureek! To mój pierwszy film na moim kanale! Cześć, cześć moje wilczki! To będzie moje przywitanie! Tak, to jest mój pierwszy filmik na kanale. To jest taka gra, w której trzeba zbierać jakieś różne rzeczy i na przykład trzeba rozbudowywać swoją wioskę. Ja na razie mam mało, ale mam nadzieję, że uda mi się uzbierać całą. Będzie z tego chyba seria. I mam nadzieję, że się wszystko uda, że będziecie tutaj razem ze mną i będziecie oglądali. Więc na samym początku zbieram drewno i nie wiem, co to jest, ale chyba jakiś kamień. Mamy też najlepsze mieczyki, kilofy i te siekierki za darmo. Także może sobie to odbierzemy dzisiaj już na tym filmie. Także idziemy. Tutaj mamy już diamenty. Diamenty na tej wyspie już uzbierałam trochę. Napiszcie też w komentarzach, czy graliście bądź gracie w tą grę. Ja na razie no dopiero zacząłem, ale już trochę nazbierałem tego i teraz zbieram właśnie diamenty. O, i tutaj mamy przejście, taki jakby tunel i są tu też potworki, dlatego trzeba na nich uważać i musimy sobie zrobić nowy kilof, żeby tutaj zrobić oto, o, żeby tutaj dostać to, muszę najpierw rozwalić tą ścianę tym kilofem level 3, także na pewno idziemy po ten kilof, żeby zrobić sobie go ulepszyć. Tutaj mamy też parę ludzi, którzy mi pomagają, także bardzo dobrze. Tutaj mamy drewno, więc teraz idziemy ulepszyć kilof. Chyba zapamiętałem, że tutaj była upgrade. O, ulepszalnia do kilofa. Tak, to jest to. Co? Aż tyle trzeba? O ja cię. Dobra, to zbieramy najpierw co, widzowie? Chyba te diamenty, bo najłatwiej się je zbiera, dlatego będziemy je tutaj zbierać teraz. Najłatwiej je zbierać. Tam jest oczywiście za reklamę, jak za reklamę to nie, ja nie chcę za reklamę, ale tutaj też pokazuję, że są jakieś skały tam w tym labiryncie, ale tutaj... O, to można te skały wymienić na diamenty, a te diamenty widziałam, że potem się chyba przydadzą. I tutaj... Co?
Za 100 pieniędzy mogę sobie kupić chyba tam 12 diamentów, albo nie? Nie wiem, o co chodzi, ale jak wiecie i gracie w tą grę, to napiszcie mi w komentarzach. My oczywiście tutaj będziemy zbierać dalej te diamenty. Brakuje nam już tylko 42 diamentów. 42 diamenty. O, jest ich tutaj troszeczkę sporo, chociaż nie tyle ile drewien, dlatego zbieramy, zbieramy i brakuje nam tylko 8, 7. 8, 7 i no dwóch mi brakuje, brakuje nam dwóch i mamy już pierwszy przedmiot z listy. Teraz musimy kopać te jakieś kamienie, nie wiem, jak to się nazywa, no te potworki głupie cały czas mnie atakują. Dobra, teraz musimy zbierać te takie kamienie i potem je ulepszyć. Poczekajcie, bo tutaj, aha, te gobliny mnie atakują. Dobra, musimy ulepszyć ten kilof i te diamenty. Znaczy, jakie diamenty? Ten kamień musimy ulepszyć tutaj. Tutaj ile ja mam? 296, więc 40 wkładamy tutaj i to powinno się tutaj przerobić na takie, widzicie, takie sztabki. Tak jakby, także pozbierajmy sobie troszeczkę tego więcej, albo drewna pójdziemy. Drewno ulepszyć. Nie wiem, ile mam tego drewna. 200, ale pozbierajmy sobie na zapas. I zobaczmy, czy tutaj jest coś do zebrania jakiejś rzeczy, żeby zrobić sobie platformę. Ja od razu tutaj włożę 70. Tutaj jest... O, ale ja bym chciał to mieć. Tylko poczekajcie, ja mam chyba tu jakiś portal. Z czego co widziałem. Chyba tak. Tylko ja nie wiem, gdzie on jest. To może go wcale nie ma? To jest jakiś trader. Nie, nie będziemy wszystkiego sprzedawać. Nie chcę, nie chcę. Albo wszystko sprzedamy? Będzie przynajmniej tak jakby od początku byśmy mieli. Ej, dawajcie, widzowie. Chyba to zrobimy. Chociaż te takiego niebieskiego dwójkę. Nie, to bym zostawił. Dobra, więc sprzedajemy, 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 sprzedajemy i sprzedajemy. To bym zostawił. I mamy pieniądze i teraz musimy to robić od nowa. Super! A tyle się nazbierałem. No niestety. No ale dobra, a co to jest? Czy to jest za darmo? No nie, za 12 zł. No to nie. Nie będziemy tego kupować. Oczywiście, jeśli film Wam się spodoba, to zachęcam do zasubskrybowania tego kanału Wilczek. No po prostu zachęcam, bo naprawdę będą się tu działy bardzo fajne rzeczy. Także my tutaj już kopiemy te diamenty. No nie.
I znowu jakiś stworek straszny. Napiszcie, a nie, to już <laughs> mówiłem, przepraszam, ale dobra. To jest, co to jest? Nie wiem. Ile to kosztuje? 58 zł. Oj, dużo, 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 dużo. A my oczywiście dalej zbieramy diamenciki. Tutaj, o, diamenty. Jeszcze raz. Ile tych diamentów jeszcze nam było? 90, co? 90 jeszcze. No to jeszcze trochę sobie nazbieramy. Tutaj 16 sztabek. Mam nadzieję, że się przetopiły i zrobią się te sztabki, bo się bardzo przydadzą. Tutaj potworek oczywiście znowu atakuje. Tutaj idziemy, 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 idziemy. No te potworki, no zabijemy, bo no nie przydadzą się tutaj za bardzo. Co? A no tak, bo sprzedałem wszystko. No to jeszcze raz sobie wkładamy. Musi być oczywiście 40. Dobra. I 40 na 40 jest. Tu jest full, się przetopiło. Drewno mam 54, to jeszcze no trochę nam brakuje. Więc zbieramy, zbieramy, zbieramy. A nie, to nie jest drewno, no tak, ja jestem głupi. To poczekajcie, zbieramy drewno. Drewno, drewno, drewno. Dobra. Tutaj już jest. Dobra, 59, bo to się robi. Także zaliczmy to jako full. Tutaj idziemy. Diamenty musimy kopać. No niestety. No dobra. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Lubię kopać. Także napiszcie, czy ta gierka wam się podoba, czy mam nagrywać więcej z tej gry, bo no mi się ona spodobała, nie wiem jak wam. Jeśli wam się nie podoba, to już nie będę nagrywał. Jeśli wam się podoba, to może jeszcze kilka filmów z tego nagram. Także zostawicie łapeczkę też do góry, koniecznie, znaczy nie musicie, ale jak chcecie, to zostawcie. I tutaj zbieramy te drewno. Znaczy jakie drewno? O, dobra, już mamy to. Jeszcze 9 sztabek nam. I chcecie coś zobaczyć? Nie wiem, czy to się potem wszystko traci, ale się boję. Ale zrobię to. Żeby wam pokazać, zrobię to. Wypłynę sobie w morze i zobaczcie, co teraz się robi. Widzicie? Rekiny się pojawiają i one mnie po jakimś czasie zjedzą. No, więc tak.
No więc mnie tak jakby zjadł. A czy straciliśmy wszystko? Nie straciliśmy na szczęście. Na szczęście. I to deski mamy już zebrane, więc tutaj mamy 4, jeszcze 5. Musimy to uzbierać. Musimy. Koniecznie, widzowie, musimy. Zaupgrade'ujemy kilof. Potem tam pójdziemy i będziemy zbierać różne rzeczy. Także, no, będzie trzeba, tylko poczekajcie, ja tam spróbuję zaglądnąć, no, o. Sprawdzić, czy tam, o, jest coś do odblokowania, to my na pewno, o, rozwalę sobie te potworki, bo je da się tak rozwalać i dobrze, no mało im HP zostało, no dawaj, dawaj, dobra, mamy to. Także teraz, no brakuje nam tylko 5 sztabek. Czy to się przetopi? Dobra, tutaj przy okazji jest jedna, to sobie zbiorę. Tam jest 6, tak! Będziemy to mieli! Mamy to! Tak, i mamy, mamy, mamy. I mamy nowy... Gdzie ja idę? No, mamy nowy kilof, także tam trzeba iść. Tam trzeba iść. Nawet mogę kliknąć to i już nam się pojawia, tylko nie mogę się tam teleportnąć niestety. Czemu mi się cały czas coś włącza? No dobra, idziemy. Tutaj upgrade kilof, klikamy i klikamy upgrade. Dobra. To aż minutę potrwa? O ja cię, widzowie. No to troszeczkę sobie poczekamy. Widzowie, już nam się to przetopiło i mamy to, mamy, widzowie. O, już nam się coś pokazało, że mamy tam iść i brakuje nam, co? 83 tego. Do czegoś zrobienia i do tego. O ja cię. Dobra, rozwalmy tych goblinków. I jeszcze jeden, jeszcze jeden. No co jest? Jakich dużo się narespiło. No dobra. Mamy też dużo tego kamienia, czy tam jak to się tam nazywa. Jeśli znacie tą gierkę i w nią gracie, to napiszcie mi, co to jest, albo w ogóle znacie to, co to jest, bo <laughs> ja nie wiem. Ja jeszcze nie znam takich rzeczy, także idziemy, idziemy, idziemy. Jeszcze, o, dobra, już nam się to zrobiło. Ciekawe, ile to było trzeba zrobić, bo tego nie widzieliśmy. Ale dobra, no rozwalmy tego. To trzeba było 120, a! Bo ja miałem tam 100 ileś, albo 200? Nie wiem, dobra. Teraz 120 tego, wkładamy wszystko. Dobra, jeszcze trochę nam tego brakuje.
Dobra, to już mamy zrobione. Jeszcze trzeba trochę tych niebieskich, tych diamentów. A czy mogę to wykopać? Mogę. A to daje też to samo. I dłużej się to kopie. Może więcej daje? Nie wiadomo. A poczekajcie, bo może tutaj. O 200 tego aż. O kurde. No dobra, robimy najpierw tamto. Jak nam każe tamto robić, to robimy tamto. Także to jest taki jakby samouczek. Idziemy teraz, 10 diamentów nam zostało. 5 diamentów, musimy to zrobić. Jest, mamy to. Mamy wszystko zaliczone. Teraz idziemy tutaj. O, tutaj, dobra. I robimy to i mamy... Co? A ja to mogę? Już widzowie, myślałem, że to za darmo, a to nagle za reklamę, no nie. No ale dobra. Tutaj 150. To co mamy zrobić teraz? To. O ja się. To dużo odblokujemy chyba. No nie wiem. Ale dobra. Przekonamy się, jak to zdobędziemy. 150 brakuje nam... A nie! Mamy chyba coś innego zrobić, bo tu 150 jest. To jakieś klucze trzeba. To od razu damy oto o, te pieniążki. Tutaj 250, jeszcze jakiś klucz. A jak zdobyć ten klucz? Nie wiem. Czekaj, może tam coś będzie. Nie, tam jest 200. To nie. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ty, no nie ma tego. Poczekaj. No nie wiem, widzowie. No ale dobra, zrobimy tamto. Nam mało brakuje, mamy 140, jeszcze 10. A to pokazuje coś kompletnie innego. Nie rozumiem tego. Co to jest? Flint, nie znam angielskiego, także nie przeczytam. No ale dobra. 150 wkładamy tutaj. I tutaj mam 175. O ja cię. No to dużo. Także no robimy, robimy. Tutaj jeszcze brakuje nam 141. No to troszeczkę sobie pokopiemy tego, ale chyba najbardziej opłaca się kopać te? No nie wiem. Się długo kopie jakoś, ale chyba więcej dają. Dobra, kopiemy, kopiemy. O, no i mamy to wykopane. Teraz jeszcze tutaj troszeczkę sobie pokopiemy. Ile mam? 139, to jest 175. No dobra, to jeszcze kopiemy. Tutaj wykopiemy i pewnie pojawi nam się tamto. Tak myślałam, pojawiło się. Także kopiemy, kopiemy, kopiemy i jeszcze raz. O, dobra. Mamy już to skończone. Tutaj, ale chyba bym tego nie brał jeszcze. I bym wziął to. No nie, no i się przed samym nosem mi się pojawiło. No ale dobra. Robimy to. To kładziemy.
No i coś włączyłem oczywiście, no ale dobra. No nie. Dobra. Kupujemy, tu jest 225, dobra, to już wolę tamto. To już wolę tamto, także idziemy. Czemu mi cały czas te niebieskie pokazuje? Te diamenty, nie rozumiem tego. Może to albo to, albo to. Nie wiem. O, to by mi się teraz przydało. I chyba, widzowie, to kupujemy. Jest to za darmo, także czemu z tego nie skorzystać? Kupujemy. 2 minuty mamy. Także trzeba się pośpieszyć i na razie tylko kopać, żeby trochę tutaj pod tego podostawać. I tutaj mamy ile? Na jednego hita. Wcześniej tyle się tego rozwalało. Co jest? No dobra. Tutaj rozwal tego. Kopiemy, kopiemy. Szybko, szybko, bo to może się skończyć. To nie jest na cały czas. No dobra. Jakby było płatne, to wtedy by było na cały czas. A jest za darmo. Dlatego trzeba brać, trzeba brać, widzowie. Dobra. Tutaj bierzemy. I mamy już dużo tego. 400 aż. O jacie. Dobra. To zbieramy do 500. Chociaż my już prawie mamy. No dobra. Tutaj no jeszcze 20 nam brakuje i będę miał 500. O, mamy 509. Dobra, 600, czy nam się uda? Została minuta. Chyba się uda. Chyba się uda. Mam nadzieję. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Respcie się. Kamienie. Respcie się. Dobra. Tutaj mamy te kamienie, zbieramy. Dobra. Teraz tutaj. I dobra, mamy 637. To mam nadzieję, że wystarczy. No ale jeszcze, jeszcze, jeszcze. I mamy 689. Chyba wtedy musiałam się pomylić, bo niemożliwe, żebym tak szybko wykopał. No ale dobra. Mamy 700 już. O ja ci, chyba nigdy nie miałem tyle takich liczb. Nigdy chyba. O ja cię. Także widzowie, no za 6 sekund to się kończy, a to się nie chce pojawiać. Szybko, kop, kop, kop. Dobra, wykopałem, no i mi się skończyło, widzowie. No dobra, wykopałem 800. 800, prawie 900, także możemy dużo tych rzeczy kupić. Tego na razie nie chcę przetapiać, także nie będę tego robił na razie. Może później. Robimy, robimy. No nie, no i długo to będzie się kopać. Jakie kąpać? Dobra. No i jeszcze tutaj. No nie. No dobra, przynajmniej dużo tego będę miał. Dobra, 225 leci i mamy nową platformę. Dobra. Tutaj po co ja to kopię? Ile to kosztuje? Co to jest? Jak to się zdobywa?
Ja nie za bardzo. Tu jest przejście. O ja cię, a ja o tym nie wiedziałem. Ale ja pewnie tego wcześniej nie miałem i nie widziałem tego. No dawajcie, rozwalajmy, rozwalamy, rozwalamy. I dobra. Widzowie, jeśli chcecie dalszą część tego odcinka, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze w ogóle tą grę, czy mam rozbudowywać tę ziemię, tę całą ziemię na odcinkach, czy po prostu samemu. Także widzimy się na kolejnym odcinku. Pa!